Jeżeli masz znajomego, który mówi: stary, jedź do Wietnamu, tam gwarantuję ci, znajdziesz dziewczynę w mgnieniu oka, to koniecznie wyślij mu ten filmik, zanim kupi bilety. Azja to idealne miejsce, żeby znaleźć wymarzoną partnerkę i świetną żonę. Prawda? No, tak mówili na YouTubie, więc pewnie prawda. Otóż nie do końca, moi drodzy. Mieszkam w Wietnamie od dwa tysiące osiemnastego roku i dziś powiem wam, jak to wygląda naprawdę bez lukrowania. Wydaje mi się, że ten materiał nie będzie niczym nowym dla tych z was, którzy mają Wietnamkę czy Wietnamczyka za męża albo żonę, bo <laughs> doskonale wiecie, że znalezienie odpowiedniego partnera, z którym będzie się wam dobrze i szczęśliwie żyło, nie jest łatwym zadaniem i nie ma tutaj dróg na skróty, niezależnie od kraju, kontynentu i kultury. Zapraszam. Zaczniemy od takiej dość łagodnej kwestii. Pierwszy z mitów często powielanych w internecie to, że tutejsze kobiety są bardzo tradycyjne. To znaczy, to nie jest tak, że jest to mitem, ale ta tradycyjność wygląda tutaj inaczej i myślę, że pojęcie tradycyjność jest mylone z pragmatyzmem i bardzo silną orientacją na rodzinę. Więc słysząc tradycyjność, możemy sobie wyobrażać żonę, która wręcz marzy, żeby osiem godzin dziennie stać w kuchni, gotować, przynosić nam kapcie i wymyślać deserki. Absolutnie nie ma ochoty, żeby się czegoś nauczyć, nie ma potrzeby chodzić do pracy, nie ma znajomych i tak dalej. No to nie o taką tradycyjność chodzi. W Wietnamie ta tradycyjność będzie się przejawiała bardzo, ale to bardzo silnym dbaniem o rodzinę, to znaczy rodzeństwo, rodziców, a czasami również dalszych członków rodziny, partnerki czy partnera. To oznacza nie tylko dbanie poprzez fizyczną obecność i pomoc w jakichś obowiązkach czy pracach, ale też dbanie pod kątem finansowym. Jeżeli więc chcecie wiązać się z partnerem z lokalnej kultury, powinniście to uwzględnić, tak żeby żadna ze stron nie była zaskoczona. Nieźle zaskoczy się, ale niestety nie pozytywnie ten, kto myśli, że przyjeżdżając tutaj to będzie jakiś wielki prestiż za to, że on jest pan z zachodu czy tam gość z Polski.
Otóż tak, tak było w Wietnamie pewnie dwadzieścia lat temu, tak jak i w Polsce. I tak jak i w Polsce, w jakichś małych miasteczkach, gdzieś na wsi, gdzie nie docierają obcokrajowcy, tam pewnie przybysz z zachodu wzbudzi sensację, co przełoży się po prostu na większą ciekawość, ale w żaden sposób nie świadczy to o łatwości czy też trudności zawierania znajomości romantycznych z Wietnamczykami, ponieważ jest to motywowane zwyczajną ciekawostką i tak samo zadziałałoby w Polsce wyjście na ulicę w cylindrze, niczym czarodziej albo w pelerynie Supermana. Też pomogłoby to nawiązać pierwszy kontakt i przełamać lody, a przecież na podstawie takiego czegoś nikt nie dorabia sobie mylnego poczucia, że w Polsce to jakieś wielkie zainteresowanie wśród dorosłych kobiet wzbudzimy w przebraniu. No chyba że na Halloween, ale Halloween właśnie było, minęło. W dużych miastach dziś status obcokrajowca i przybysza z zachodu to codzienność. Nic specjalnie interesującego, więc w takich miastach, licząc na poważne znajomości, będzie wbrew pozorom trudniej, ponieważ spotkacie tam kobiety, które ze spotykania się z przybyszami z, za- z zachodu e, uczyniły sobie intratne źródło dochodu i bardzo szybko możecie na tym stracić niezłą kasę. A jeżeli szukacie tych e, porządnych, odpowiednich kandydatek czy kandydatów na partnerów, no to konkurencja w Hanoi i Saigonie będzie dużo, dużo większa niż kiedyś. Są tam całe masy obcokrajowców i przede wszystkim całe masy lokalsów, którzy nie muszą przełamywać bariery kulturowej, uczyć się lokalnych zwyczajów, języka, czy liczyć na pełną akceptację ze strony y, rodziny oraz znajomych. Więc jeżeli myślicie, że Wietnam albo inny kraj tej części Azji to taki raj, gdzie sam przyjazd załatwi wam od razu randeczkę bez pytania, no to nie. Tak tutaj zdecydowanie nie jest. Kolejny i jeden z bardziej mylnych, a co za tym idzie też szkodliwych mitów na temat Wietnamu. Przewaga finansowa z polską pensją, czy tam emeryturą i tak dalej, to już nieistotne.
Tutaj, na pierwszy rzut oka, jest to prawda, bo generalnie faktem jest, że w Polsce średnio zarabia się więcej niż w Wietnamie, więc średnio Polak ma o tyle czy o tyle więcej niż Wietnamczyk w swoim portfelu. Natomiast jest to mit, że ta przewaga nam coś daje, bo przecież jeżeli to jest decydujący argument o tym, że my z kimś czy ktoś z nami wchodzi w jakiś związek, no to jest to związek czysto ekonomiczny. Oczywiście w lokalnej kulturze na takie związki jest miejsce. Więc może się niektórym wydawać, że tutaj super i w skrócie kasa rozwiązuje inne problemy, czy niweluje jakieś niedociągnięcia. Yy, a to wygląda w ten sposób, że jeżeli w lokalnej kulturze związek oparty jest o dużą różnicę ekonomiczną, no to rodzina będzie oczekiwała, że osoba lepiej zarabiająca dołoży do utrzymania gorzej sytuowanych członków rodziny. Przekłada się to również na warstwę romantyczną relacji, bo skoro relacja oparta jest o pieniądze, no to o warstwie romantycznej mówić nie można. Więc jeśli ktoś z takiego powodu decyduje się na związek, no to powinien mieć to na uwadze. Polskie kobiety to są takie czepialskie i wymagające. Jeżeli ktoś z takim nastawieniem chce przylecieć do Wietnamu, to ponownie będzie nieźle zaskoczony i ponownie niekoniecznie pozytywnie. To znaczy, jeżeli postrzegasz Wietnam jako miejsce, gdzie uciekniesz od wymagań żony, partnerki, która pozwoli ci realizować się w twoich największych pasjach, takich jak oglądanie meczy na kanapie, spożywanie złocistych napojów z bąbelkami i zajadanie jedzenia na dowóz. Brzmi jak marzenie, prawda? No i to marzenie w Wietnamie jak najbardziej jest do realizacji. To znaczy w lokalnej kulturze często przymyka się oko na brak rozwoju osobistego czy niekoniecznie zdrowe lub dobre nawyki u partnera, pod warunkiem, i to słowo kluczowe, pod warunkiem, że ten partner kompensuje niedociągnięcia, zazwyczaj, uwaga, ponownie zaskoczenie, w kwestii finansowej. W skrócie, żeby być tutaj leniem, który nie za wiele wnosi do relacji, trzeba całkiem nieźle zarabiać i tutaj nie chodzi już o kwotę, bo kwoty, owszem, z racji różnicy ekonomicznej zrobią wrażenie na początku, bo ktoś wydał stówę, dwie czy pięć na randkę, ale potem to już nie ma tak dobrze. Myślisz sobie, zarabiam, nie wiem, dwadzieścia, pięćdziesiąt tysięcy, co to dla mnie pięć stów. Otóż w związku to już nie będzie tak, że ta kasa jest twoja.
pełen wgląd, mój drogi, do stanu rachunków, pełna księga przychodów i rozchodów i zazwyczaj cała kasa ląduje u partnerki, bo w drugą stronę już niekoniecznie tak to w Wietnamie działa, także samce alfa, <laughs> sorry. No i, no i co? Ląduje to u partnerki, a wy będziecie dostawali kieszonkowe i mamy tutaj pełen powrót do szóstej klasy szkoły podstawowej, to znaczy za dobre sprawowanie kieszonkowe będzie większe, a jak opuściliście ważne zajęcia albo nie odrobiliście pracy domowej, no to kieszonkowe ucinamy albo całkiem zabieramy. No i nasze polskie, a co ludzie powiedzą, czyli po prostu presja społeczna w Wietnamie jest dużo większa i z racji tego, że Wietnamczycy są bardzo rodzinni, to szybko i często niezależnie od tego, co usłyszycie na początku relacji, pojawia się presja na formalne założenie rodziny i powoływanie na świat potomków. I jeżeli liczysz na to, że tutaj w Wietnamie da się to jakoś obejść, to nie, nie da się i z nastawieniem na nie nie znajdziesz tutaj długofalowo partnera czy partnerki. A przynajmniej będzie to bardzo trudne. Ponownie mamy dowód, że Wietnam nie odbiega w tych kwestiach w żadnym względzie od tego, jak to wygląda w Polsce czy w innych częściach świata. Kolejną rzeczą, która często jest tu mylnie postrzegana przez przybyszów, na przykład z Polski, jest kobiecość. To znaczy, często mówi się, że Wietnamki czy Azjatki z tej części kontynentu są bardzo delikatne, jeżeli chodzi o temperament, bardzo uległe, unikające konfliktów i tak dalej. I poniekąd jest to prawda, ponieważ w Wietnamie, tak jak w całej Azji, mamy kulturę zachowywania twarzy. Co to jest dokładniej? Zachęcam do obejrzenia poprzednich e, odcinków. W tym właśnie opowiadałem między innymi o zachowywaniu twarzy, e, ale w wielkim skrócie chodzi o to, że unikamy tego, żeby pokazywać silne, negatywne emocje. Także nie wypada się tutaj złościć o drobnostkę. No i na tej podstawie powstał cały mit, że tutaj to jest raj, bo jak zostawimy raz skarpetki nie tam, gdzie trzeba, to nic się nie stanie, nawet nic nie usłyszymy. Ale w przeciwieństwie do Polski i kultury europejskiej, tutaj rzadko będzie komunikacja na bieżąco. I partner czy partnerka nie powie o tym, że zostawianie tych na przykład skarpetek bardzo jemu czy jej przeszkadza, do czasu, aż naprawdę miarka się przebierze. Wtedy okazuje się, że to nie jest tak, że wietnamski partner czy partnerka toleruje absolutnie wszystko i wszędzie będzie szedł na ustępstwa. Temperament jest naprawdę gorący, kłótnie będą głośne i raczej nie będzie wyjścia innego niż pójście na naprawdę duży kompromis, bo ponownie w takiej kwestii, jeżeli kompromis nie będzie zadowalający dla drugiej strony, to ta dla zachowania twarzy znów wam tego nie powie, więc za jakiś czas ta kłótnia się powtórzy i tak jak to, co mówiłem w ostatnim odcinku, jeżeli czegoś nie rozwiążemy, to będzie za nami latało i się nawarstwiało. Teraz punkt, który szczerze mówiąc miał się tutaj ostatecznie nie znaleźć, ale jak widzicie i słyszycie, jednak jest, ponieważ no nie mogę nie powiedzieć o tym, że są osoby, które przeprowadzkę do Azji motywują tylko wyglądem zewnętrznym partnera, wiecie, na poziomie o jacie, bo to musi być i tutaj sobie wstawiamy kraj czy bardzo egzotyczny e, typ urody. Po pierwsze, to jest po prostu nieeleganckie, niekulturalne, obraźliwe, a po drugie, na czymś takim związku się nie zbuduje i też rzeczywistości nie oszuka. Kolejny raz e, poczuje taki ktoś na własnej skórze, że Wietnam nie różni się niczym w tej materii od Polski, czyli kobiety to po prostu wyczują, że ktoś poluje na egzotyczne trofea i najprawdopodobniej z racji tego, że wietnamskie kobiety są sprytne i bardzo przedsiębiorcze, nikomu nie stanie się krzywda, wykorzystają tę naiwność i niekulturalne podejście, więc słono za to taki ktoś zapłaci i dosłownie i w przenośni. Ten stary żółw za mną jest nieprzypadkowo, bo chyba najczęstszy mit zostawiłem sobie na koniec tej części listy. Będzie oczywiście część druga, a jeżeli nie wyczerpię tematu, to być może nawet część trzecia. Ale wracając do żółwia, w Wietnamie owszem, zaakceptują dużo łatwiej niż w Polsce dwudziesto-trzydziestoletnią różnicę wieku i ponownie, tak jak w Polsce, nikt tutaj się nie będzie czarował, że to jest jakaś wielka miłość i ta na przykład dwudziestoletnia kobieta to całe życie marzyła o panu w wieku swojego dziadka i to jeszcze takim, który nie dbał o siebie przez całe życie, niczym się nie interesował, średnio mówi po angielsku więc nawet nie ma jak ze sobą specjalnie e, pogadać. Taki układ sytuacji będzie w Wietnamie i w innych okolicznych krajach powszechnie e, akceptowany, ale oczywiście na zasadzie bardziej transakcji ekonomicznej. Nie da się w oparciu o coś takiego zbudować e, głębszej relacji bez płacenia grubej kasy, czy nawet płacąc grubą kasę, nie będzie z tego nic więcej niż namiastka znajomości, która tak naprawdę wiecie sami, <laughs> czym jest, prawda? Oczywiście taki partner dużo starszy będzie traktowany już naprawdę jak bankomat. Kupno lokalnej nieruchomości, oczywiście tylko na żonę czy męża, to w zasadzie pewnik. Dodatkowo najlepiej zasponsorować dostatnie życie całej rodziny, a co otrzyma się w zamian na już naprawdę stare, stare lata, kiedy będziemy siedzieć w fotelu i nie za bardzo ruszać się poza swój salon, no to za przepisanie <laughs> całego majątku w skrócie dostaniecie szklankę wody i pokrojone mango plus wywiezienie do parku takiego jak ten na pół godziny dziennie, żeby posiedzieć sobie e, gdzieś w cieniu. Czy warto? Proszę sobie przekalkulować i ocenić samodzielnie. Tak jak mówiłem na początku tego materiału, to nie jest tak, że w Wietnamie nie da się znaleźć fajnego partnera, fajnej partnerki, ale jak sami widzicie, to też nie jest tak, że te poszukiwania i same relacje na głębszym poziomie będą wyglądały znacząco inaczej niż w Polsce. Napiszcie proszę w komentarzu, co o tym myślicie, a przede wszystkim interesuje mnie, czy po obejrzeniu tego materiału dalej macie taki sam obraz Wietnamu, jeżeli chodzi o relacje. Jak widzicie w tle nad miastem Nha Trang zbierają się czarne chmury. Mamy porę deszczową i zaraz pewnie lunie. Tak jak wspomniałem, materiał podzieliłem wstępnie na dwie części. Dajcie znać, o czym chcielibyście, żebym powiedział w części drugiej. Prawdopodobnie będzie to część ostatnia, chyba że mnie przyjdzie do głowy tyle ważnych kwestii, które są przedstawiane w nie taki sposób lub na temat których funkcjonują jakieś powszechne mity, że nakręcimy trzy części. W takim razie nie przedłużam. Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę miłego dnia i do usłyszenia. Cześć!